W naszych filmach czołówka będzie zawsze na końcu.
Jeszcze PS. Było w tym niebieskim lepiej, czy bez tego? 24 marzec 2020 roku. Epidemia koronawirusa. Witamy na kanale Prawie Fakty 2. Chciałem Was zachęcić do tego, żebyście podzielili się z innymi waszymi planami na wakacje w tym roku. Marzec się kończy, został kwiecień, maj, czerwiec. Trzeba coś zaplanować sobie. Więc jeżeli macie zaplanowane, zrobiliście już to, podzielcie się z innymi. Wpiszcie tutaj pod filmikiem i zobaczymy, jak to pomoże innym ludziom. Ja osobiście też jestem ciekawy, co ktoś już sobie zaplanował. Jeszcze PS. Było w tym niebieskim lepiej, czy bez tego?
Trzymamy za Was kciuki, pozdrawiamy, trzymajcie się mocno.
Nie kichaj pan na mnie, nie kicham. Co pan powie naszym widzom, co a tak poza tym to metr ode mnie.
Jednego kraju, czyli w Chinach. Wymknęło się to spod kontroli, dlatego że zostało to rozdmuchane za bardzo.
Jeszcze PS. Było w tym niebieskim lepiej, czy bez tego?